Że no, nie chce mnie ranić, chociaż ja jakoś szczególnie zraniony się nie czułem. Ja się czułem no, sponiewierany, ale no, nie poraniony, także dla mnie elementem zranienia czy okrucieństwa jest świadoma wola ranienia kogoś, a nie mimochodem. Ja to też muszę gdzieś sobie rozwiązać, bo już wtedy 20 lat temu mi mówiono, że jestem okrutny, a ja w ogóle nie widzę, nie mam sobie, znaczy widzę, że to było nie w porządku, no ale czy nieświadomość jest usprawiedliwieniem? Nie mogę tego jakoś sobie poukładać.
Widzisz, dlatego ja pracuję w oparciu o algorytmy, bo jeżeli znasz algorytm gry, wiesz, jak gra przebiega, to wiesz, to jest trudno bardzo powiedzieć, co jest usprawiedliwieniem i gdzie jest świadomość, a gdzie nieświadomość, bo generalnie bardzo dużo naszego życia, dopóki nie staniemy się przebudzeni, świadomi, kształtuje podświadomość, czyli nieświadomość, ale to nie zmienia faktu, że ludzie działający z poziomu swojej podświadomej gry wciągają w tę grę innych, wciągają na pewnym poziomie nieświadomie, a na pewnym jak najbardziej specjalnie. Czyli może zamiast świadomie powiedzmy specjalnie i nam się wszystko rozjaśni. I wciągają dokładnie po to, żeby czerpać korzyści określone.
No,
I bardziej chodzi o to, w co ty chcesz, w czym chcesz grać, czy chcesz być w coś wciągany, czy nie, a nie żeby kogoś winić, tylko żeby powiedzieć, ja dziękuję grze, która ma za zadanie mnie odessać, która ma za zadanie mną manipulować. To nie jest ważne, czy świadomie, czy nie, to jest nieważne, bo to nic nie zmienia w tej kwestii, że twoja energia jest pobierana, twoja energia jest wrzucana w czyjś komin i ty jesteś tym, kto zostaje zmanipulowany i porzucony. Więc pytanie, co ty chcesz z tym zrobić? I czy ty mówisz takim grom tak, czy ty mówisz takim grom nie? Na razie powiedziałeś tak i to wyraźnie.
teraz powiedziałem nie. To już i będąc sam ze sobą, w ogóle wszyscy moi znajomi, przyjaciele się wyprowadzili na księżyc, nie mają zasięgu. Już u kilku psychologów byłem, mówią mi, no to zresztą to co ty, żebym w dupie go miał i zajął się sobą. I to już ma w ogóle jakąś formę obsesji u mnie.
No, dokładnie, zgadza się. Więc jeżeli zajrzymy tak na chwilę pod takim kątem, że wszystko jest i tak tobą i o tobie, to co Kamil reprezentuje? O tobie, kim on jest, jaką częścią ciebie, jaką nieosiągalną, nie do porzucenia częścią ciebie on jest w twojej podświadomości.
Dzieckiem.
No właśnie. Brawo, on jest dzieckiem. I ty chcesz zbawić dziecko i ty chcesz dziecko nauczyć. I dziecku chcesz pokazać i bardzo dobrze. I właśnie bardzo dobrze. Więc zacznij to robić z dzieckiem. To jest moja odpowiedź na to, co odkryłeś. Idź do dziecka, rób to z dzieckiem. Mów to wszystko do dziecka, co powiedziałbyś jemu.
Nie bardzo rozumiem przełożenia,
Co powiedziałbyś do Kamila, gdybyś go spotkał i gdyby on chciał cię słuchać teraz?
że nie musi się mnie bać. Ja mu to próbowałem powiedzieć.
Okej, co jeszcze? Nie musisz się mnie bać.
Chcę <clears throat> dla ciebie jak najlepiej. Chcę, żebyś był szczęśliwy.
No, pięknie.
Żebyś opanował swoje emocje. Ten spokój upragniony twój, byś dostrzegł tam, gdzie jest naprawdę, a nie tam, gdzie próbujesz go znaleźć, czyli uciekając od wszelkich problemów.
Jak myślisz, czy gdyby twoje dziecko wewnętrzne usłyszało te słowa, to poczułoby się dobrze?
No pierwszy raz to słyszę.
Właśnie o to chodzi, kochany, żebyś poszedł tam do tego chłopca, którego Kamil tylko reprezentuje, a więc jest obiektem, na który ty dokonujesz projekcji.